Witam, witam. Untold Tales are up and we have brand new hero, Spartoi, so it's time to review him. In this video, I won't talk about Nightmare's family bonus, passive and Changing Tides mana speed, because there's separate video about this, so if you want more details, check the link in description. Spartoi is Nature Faction Barbarian. If you give him emblems, he will have chance to apply bleeding from any normal attack. His stats are good. To be honest, I don't get why offensive hero has defense way higher than attack, but if you build him for attack, he will have around 1350 on attack, so that's not bad. On second LB, he starts each battle with Fiend's Resist. Mana speed is Changing Tides, so each odd skill charges as fast, that's 8 tiles, and each even skill charges as average, that's 10 tiles. With plus 15% mana generation, he will charge after 7 and 9 tiles respectively. His skill has evolution mechanics, so after first use, it's getting stronger. His Overwhelming Ride with first use deals 240% damage to all enemies, summons a Naga Warrior Fiend for all enemies. The Fiend damages its target with 75% attack every turn. The Naga Warrior Fiend absorbs healing. It disappears after absorbing a healing amount equal to 40% of its target's max HP. With every following use, deals 320% damage to all enemies, summons a Naga Warrior Fiend for all enemies. The Fiend damages its target with 110% attack every turn. The Naga Warrior Fiend absorbs healing. It disappears after absorbing a healing amount equal to 50% of its target's max HP. So let's break it down. Deals 240% damage to all enemies. Okay, AoE hero, nice. 240% is not crazy, but that's still pretty solid damage. Since second use, he deals 320% to all, and that's way better. Summons a Naga Fiend for all enemies. Fiend damages its target with 75% attack every turn and absorbs healing equal to 40% of max HP. Fiend's attack power is nothing special, but healing absorption is on very good level. Since second use, Fiend's attack is 110% and HP absorption is 50%. Again, that's way better.
Most meta defense healers boosts HP for around 400, 500 or gives healing over time. So even his first use can block healing effectively. Of course, some heroes have fiend resistance, but the best way to deal with Spartoi is to use heroes that removes fiends, just in case he goes off. And of course, here passive comes into play. 50% chance to deal 80% damage to all enemies and boost Spartoi's mana generation for 19%. Only 50% to trigger, but that's pretty good. And with this mana buff and strong troops, he can be charged with 6 at fast, and with Bard, even with 7 tiles on his average speed turn. On Titans, he's not great. High attack stat and that's it. On challenge events, he's just okay, and only if you don't have better damage dealers. To be honest, I wouldn't use him there. On Bloody Battles, it's way harder to remove fiends. He starts with fast speed and deals okay damage. So yeah, he's pretty solid option. On buff boosters, he's okay. He doesn't cast any buffs, but with turning modifiers, he can hit hard, fiends can block healing, but of course there are more fiend counters available. So if you use him wisely, he can be cool. On Rush, Changing Tides have no effect. Each skill is set as very fast, so with 9% mana generation, he'll be ready with 6 tiles each time. I don't think I would use him on defense, but if you would pair him with France and maybe Green Knight on attack, there's a chance to win the battle after 6 green tiles. Overall, Spartoi is solid. Great stats, nice family bonus and passive, changing tides, mana speed, and pretty good skill with nice AoE damage. And of course, strong fiends. But if we compare him to other nightmares like Domiventus, Gestalt or Medea, I don't think he's anywhere close. I doubt we will see him on defense very often, because it's hard to compete with heroes like, for example, Miao Ni, Front, Xiao Jing or Relius. And soon another green broken hero will be released.
I know that for many players he can be the best hero in their rosters, in both attack and defense. So if you have plan for him and you feel that he'll work for you, you should build him. He's really solid, even if he's not a game changing. So let me know what you think about him. If you like this video, please hit like button. If you don't want to miss future reviews or test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Powróciły przemilczane historie i dostaliśmy nowego bohatera, jest to Spartoi, więc czas go omówić. W tym filmie nie będę wchodził głęboko w szczegóły rodziny koszmarów, ich pasywki i zmiennego nurtu, ponieważ jest o tym oddzielny film. Jeśli chcecie więcej szczegółów na ten temat, zerknijcie link w opisie filmu. Spartoi jest barbarzyńcą frakcji natury. Jeśli dacie mu talenty, będzie miał szansę wywołać krwawienie, uderzając normalnymi atakami. Jego statystyki są dobre, ale tak szczerze to nie do końca łapię, dlaczego tak ofensywna postać ma obronę dużo wyższą niż atak. Natomiast jeśli zbudujecie go w atak, to będzie miał nadal w okolicach 1350 tego ataku, więc to nie jest źle. Na drugim limicie zaczyna każdą walkę z odpornością na potwory. Szybkość many to zmienny nurt, więc nieparzyste umiejętności specjalne ładują się po 8 klockach i są szybkie, a parzyste użycia ładują się po 10 klockach i to jest średnia mana. Mając 15% regeneracji many, będzie się ładował odpowiednio po 7 i 9 klockach. Umiejętność specjalna ma mechanizm ewolucji, także po pierwszym użyciu staje się silniejsza, a jego przytłaczający najazd przy pierwszym użyciu zadaje 240% obrażeń wszystkim przeciwnikom, przywołuje potwora wojownika Nagi na wszystkich wrogów, potwór zadaje celowi obrażenia o wartości 75% ataku w każdej turze, wojownik Nagi wysysa efekty leczenia i znika po wchłonięciu zdrowia równego 40% maksymalnego zdrowia celu i przy każdym kolejnym użyciu zadaje 320% obrażeń wszystkim przeciwnikom, przywołuje potwora wojownika Nagi na wszystkich wrogów, potwór zadaje 110% ataku w każdej turze i pochłania leczenie, znika po wchłonięciu 50% maksymalnego zdrowia celu. Rozbijmy to na mniejsze.
Zadaje 240% obrażeń wszystkim przeciwnikom. Ok, czyli postać obszarowa, spoko. 240% to nie jest jakiś szalony wynik, natomiast nadal są to ok obrażenia. Od drugiego użycia zadaje 320% wszystkim i to już jest dużo lepszy wynik. Przywołuje potwora, Nagę, dla wszystkich przeciwników i ten potwór zadaje celowi obrażenia w każdej rundzie równe 75% ataku Spartoi i pochłania leczenie, znika po wchłonięciu 40% maksymalnych punktów zdrowia pochodzących z leczenia. I tutaj ta siła ataku potwora nie jest czymś wyjątkowym, natomiast ilość pochłoniętego zdrowia już jest na dobrym poziomie. Od drugiego odpalenia potwór zadaje 110% i pochłania 50%. I znowu, to już są dużo lepsze wyniki. Większość lekarzy obronnych z mety leczy, wzmacnia zdrowie określoną wartość w okolicach 400-500 albo daje leczenie w czasie, więc nawet tutaj to pierwsze użycie jest w stanie skutecznie zablokować leczenie. Oczywiście niektóre postacie mają odporność na potwory, natomiast najlepszy sposób, żeby walczyć przeciwko Spartoi, to jest używać bohaterów, którzy usuwają potwory. Tak na wszelki wypadek, gdyby się odpalił. No i oczywiście tu pasywka wchodzi do gry. 50% szans na zadanie 80% obrażeń wszystkim przeciwnikom i podbicie regeneracji many Spartoi o 19%. Tutaj jest tylko te 50% na zaskoczenie pasywki, ale ona wchodzi dosyć często. A z tym wzmocnieniem regeneracji many Spartoi będzie się ładował po 6 klockach na swoim szybkim użyciu. A jeśli dorzucicie Barda do drużyny, to w momencie, jeśli ma tą kolejkę średniej many, to zejdziecie nawet do 7 klocków. Na Tytanach nie jest wyjątkowy, ma spory współczynnik ataku i to wszystko. Na wydarzeniach jest po prostu ok, jeśli nie macie postaci zadających większe obrażenia, na przykład trzem bohaterom. I tak szczerze, to ja bym go tam nie używał. Na krwawych jatkach jest dużo trudniej pozbyć się potworów. On zaczyna z szybką maną i zadaje dodatkowo niezłe obrażenia, nawet na tym swoim pierwszym użyciu umiejętności, więc jest całkiem niezłą opcją. Na podbitych ulepszeniach jest ok. Nie rzuca sam podbić, natomiast z modyfikatorem turniejowym może bić mocno. A potwory są w stanie blokować leczenie, natomiast oczywiście w tym trybie mamy więcej postaci kontrujących potwory, Więc tu trzeba go używać sprytnie, nie brać go na każdą drużynę, a zobaczyć, czy faktycznie do takiego ataku będzie pasował. Na szturmie zmienny nurt nie działa, każda umiejętność specjalna jest ustawiona na poziomie bardzo szybkim, więc mając 9% regeneracji many, za każdym razem będzie się odpalał po 6 klockach. Wątpię, żebym go chciał wrzucać do obrony, ale gdyby w ataku go sparować z takim na przykład Francem i Zielonym Rycerzem, to jest szansa wygrać walkę po 6 zielonych klockach. Podsumowując, Spartoi jest dosyć solidny. Ma świetne statystyki, niezły bonus rodziny i pasywkę, zmienny nurt jako szybkość many i całkiem niezłą umiejętność specjalną z zadowalającymi obrażeniami obszarowymi i silnymi potworami. Natomiast jeśli porównamy go do innych koszmarów, takich jak Domiventus, Gestalt czy Medea, wydaje mi się, że nawet nie jest blisko tych postaci. Wątpię, żebyśmy widzieli go w obronie dosyć często, bo jest ciężko konkurować z postaciami takimi jak dla przykładu Mioni, Liściu, Shao Jing, Relius, a wkrótce kolejna zielona przegięta postać będzie wprowadzona do gry. Wiem, że dla niektórych graczy może być najlepszą postacią w ich kolekcji, zarówno do ataku, jak i do obrony, więc jeśli macie dla niego plan i czujecie, że może działać w waszych drużynach, to spokojnie można go zbudować, bo jest bardzo solidną postacią, nawet jeśli nie zmienia obecnej mety. Dajcie znać, co o nim myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.